Siemanko, z tej strony Xavi, witam was w kolejnym odcinku z gry Battlefield trzy. Tak, po raz kolejny na moim kanale. Znaczy kolejny, drugi już raz. Ale postanowiłem, że będę go trochę częściej nagrywać. No bo jednak... Jednak przydałoby się trochę. Jeden odcinek już za mną. No trochę więcej bym chciał trochę nagrywać. No i tak jak już mówiłem poprzednio, to raczej tak w przerwach między mm, seriami niż... Wow, co to było? Ajż, kurczę. Dobra, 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 dobra. Mamy tego. Asysta. Wow! Dobra, idziemy. Ajż, kurde, no. Coś mi nie idzie. Nie idzie, nie idzie, nie idzie. Dobra, wejdźmy na peron. Ajż, kurczę, nie zdążyłem. Wszyscy się pchają tędy. Tędy nie pójdziemy. Aj, jak to dobrze, że mam dużo amunicji. Dużo amunicji. Kurczę.
Ja mam plan, gdzie się przedostać. Tylko nie wiem, czy on wypali. Aj, dobra. Wielkie dzięki, brachu. Masz. Pięknie, awans przeszedł. Dobra, pilnujcie tyłów, chłopaki. Bo ja pójdę przodem. Aj, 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 dobrze! Dzięki wielkie. Macie. Przesuńcie się, przesuńcie się, przesuńcie. Jezu, granat. Wąskie gardło, no niestety. Wow. Lol, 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 lol. Kurde, jaki to ścisk. Jezus. Wow, co to było? Ale trochę sobie nabiłem. Nie powiem. Dobra, ten się trzyma. Dobra, jakoś się opłaciło. Ajajaj. Dobra. Ach. Jednak nie. Proszę, proszę. To macie tutaj trochę ammo. LOL. Nie, ja stąd spadam. Kurde.
Asysta jest. Podniesie mnie ktoś? Podniósł. O Jezu! Ale dobra. Chyba nikogo nie ma. To idziemy. Aj, od nowa. Wejście. Ale nie, dobrze idzie. Aj, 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 aj. Ej, masz... No, nie ammo! Ło, granat. Chciałem rzucić. Ale przynajmniej trochę asyst przyszło. Zawsze to trochę punktów więcej. Gdzie jest Roshi? Dobra, dobra, dobra. No kurde, no skąd oni strzelają? Dobra. Yy, Kejlo. Tutaj się dobrze trzyma. Ajaj, jak ja kocham Battlefielda. Nie wiem dlaczego. Dużo bardziej mnie wciągają niż inne typu gry. Kurde, Call of Duty nijak nie potrafiłem się przyzwyczaić. A Battlefield mi się tak podoba. Ja nie mogę, skąd oni walą? Dobra, przesuńcie się. O Jezu! Uła. Wąskie gardło, ten korytarz. Ale, nie wiem, moim zdaniem najlepsze przejście. Nie, nie wal! O, jest apteczka. Wow! Nie widziałem go. Dobra, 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 dzięki. No, oni są tu. Ja im dam trochę ammo. Jezu, granat. Dobra.
Wow. Tam się dzieje. Dobra, dobra, wycofuję się. Dajcie mi o... ochłonąć. Chyba trzeba to zdobyć. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Tu granat. Przeżyję? Przeżyję, dobra. Jeszcze prawie. Już prawie, już prawie, już prawie. Dobra, aj, kurde. Odbijają to. Widziałem go tam. Nawet trochę zraniłem. A, wielkie dzięki. Ja po niego idę. Ajsz. Podnieś, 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 proszę. Ej. A, dobra. Jak się uda na tego. Kurde mol, no. Oj, tam teraz siedzą. Aj, ścięło mnie. No i co, biegniemy na C. Tam ktoś był chyba. Nie wiem, tak mi się wydaje. Albo go załatwił. Pięknie. Nie chciało mi się go z noża. Kurczę, przejmują. Ale nie, chłopaki chyba sobie tak poradzą. Będą, nie będą? Żadnego punktu nie mają na razie. Dobra. Poszedł.
Mają A. Nie wiem, czy będą się tu, czy tam. Ja może wrócę, ale górą. A i tak jeden został. No, pięknie. Uuu, ale była jadka, ale była jadka. Hmm, mam nadzieję, że materiał długi wyszedł. Zapomniałem stopera włączyć. A ja. Ale jestem geniusz. Dobra, w każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie. O i awans przyszedł, jak mówiłem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za ten kolejny odcinek z Battlefielda. Postaram się kolejny, czyli trzeci, bodajże, tak? Dobrze liczę? Dobrze. Trzeci, postaram się jakoś szybko Hmm, szybko wstawić, znaczy szybko zrobić, szybko wstawić. No żeby jakoś tych odstępów nie były, żeby te odstępy nie były takie duże. No i dobra, do zobaczenia, trzymajcie się, hejos.